Dobra. Witam Was na tym kanale League of Gaming. Generalnie tutaj będę zmieniał sobie nazwę tego kanału z powodu, że yy, będę tutaj dawał nie tylko nagry- odcinki z gier, ale również będę tutaj dawał jakieś yy, daily vlogi, takie właśnie rzeczy tego typu. Dlatego nazwa tego kanału będzie zmieniona na inną. Gry generalnie będę bardziej streamował na swoim Twitchu, na którego zapraszam, będzie podany w opisie. Nagrywam tam właśnie codziennie. Na, nagrywam? Streamuję tam codziennie. Yy, no. No tutaj robię teraz po prostu taki szybki, wstępny odcinek, właśnie żeby wytłumaczyć, o co tutaj będzie chodzić. W opisie również będzie podziękowanie do jednej youtuberki. Będziecie mogli sobie tam zerknąć w opis i na jej profil również. A teraz po prostu jestem na <laughs> treningu z botami, bo to jest po prostu szybki odcinek do wytłumaczenia. Nie wiem, czy tam da się wskoczyć, czy nie. Yy... No, następny odcinek może zrobię po prostu tak z pełnej takiej gry, jeśli ktoś będzie chciał zobaczyć. O, fajny bocik. Yy, zrobię po prostu tak pełny odcinek. Nie wiem, pojawią się jakieś daily vlogi też niedługo pewnie. I zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się ten kanał jakoś fajnie rozwinie, nie? Yy, właśnie mój Twitch już jakoś się tam zaczął rozwijać. Więc jest dobrze, bo Twitch mój się już jakoś tam pomału, powiedzmy, rozwija. Teraz muszę właśnie tylko swój kanał na YouTube rozwinąć jeszcze. Yy, Co z kamerką? Co z kamerką? Kamerka będzie niedługo. Niedługo będzie kamerka tutaj właśnie. Yy, chwilowo, bo chwilowo niestety jest taka sytuacja, że nie mam. Ale niedługo się właśnie pojawi. Pewnie większość z Was woli oglądać youtubera czy tam streamera, jak ma kamerkę, niż jak jej nie ma.
Znając życie, większość z was tak po prostu woli. Właśnie. No i wam się trochę też nie dziwię. Bo jednak tak jest też lepiej. Wiesz, kogo oglądasz, wiesz, jak ten youtuber, streamer wygląda. I takie tam rzeczy. Również w moim, w moim, w tym opisie będzie podany mój Discord, serwer na mój, y, mój serwer na Discordzie, który się już fajnie rozwija, więc jest dobrze. I na którego was też zapraszam, bo się coraz bardziej rozwija. Także tam będzie w opisie podane podziękowanie do youtuberki, mój, y, mój Discord, mój Twitch, ogólnie moje socjale będą tam podane. Yy, no. Myślę, że to by mogło być tak na taki wstępny po prostu odcinek na tyle, bo wstępny nie musi być jakoś nie wiadomo jak długi, prawda? Także ja tutaj wam podziękuję. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i wbicia na mój serwer Discord, jak i na mój Twitch. I mówię, kamerka będzie już niedługo, także dzięki i zapraszam do subskrybowania. Na razie.